Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Robimy taką umowę, jeżeli trafię tego gościa za pierwszym razem, to wtedy, słuchajcie, zostawiacie suba na kanale, tak? Mamy, mamy umowę? To się bardzo cieszę. Dobra, teraz muszę się skupić. Ej, serio, słuchajcie, nie mam pewności, czego, tra- <laughs> czego trafię. Pum. Trafiony, gościu, ale łatwo. No to możemy teraz sobie popa- Nie! Tu nie wystarczyło, no dobra, słuchajcie. Oczywiście liczyło się tylko za pierwszym razem, ale żeby nie było, że to był fart, poprawione. No i można powiedzieć, trafiony, zatopiony. Nie no, gościu się poskładał. Dobra, mordy, oczywiście wbijamy na starcie do naszej bazy, która jest potężna, ale jeszcze lepsze jest to, że ona z każdym dniem staje się jeszcze większa i jeszcze bardziej potężna, jak to się mówi. I wbijamy sobie do Abery. Siema Abera, siema Abera, witam serdecznie, witam serdecznie.
Y, y, Eluwina, y, mama Cioszkowina.
Dzień dobry, jestem Macioch, jak pan się nazywa?
Y, ja jestem Jacek Placek.
Jacek Placek! Ej, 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 co jest? Halo! Ziomek, to jest napad na Maciocha!
Y, Jacek Placek.
Ziomek, to jest napad na Maciocha, gościu, wyjeżdżaj z mojej komnaty.
Dobra, ja nie mam czasu.
Tak, słuchajcie, ponie...
No to, no to sobie idę, no to elo.
No to elo, słuchajcie, bo znajdujemy się w mojej komnacie, która, jak widzicie, yy, no póki co się jeszcze bardzo nie rozrosła, ale dzisiaj to się zmieni. Ponieważ dzisiaj zatrudniam Aberę do ogarniania villagerów. To znaczy, ja, słuchajcie, będę też ogarniał villagerów, ale on będzie budował, bo on y, umie spoko budować, ładnie to buduje i będą, słuchajcie, oni tutaj mieli wszystko ogarnięte, e, a, e, a ja będę ich rozmnażał. Bo jak widzicie, mamy, słuchajcie, dwóch e, wieśniaków, dwóch e, takich, no, fa farmerów, to też się nazywa fajnie farmer. Ja, ja wolę mówić, słuchajcie, wieśniak i będziemy sobie dzisiaj robić trzeciego wieśniaka, którego wyedukujemy. Dobra, gościu, chodź się nie obrażaj na Maciocha, ho, ho.
No ja się nie obrażam, ale dobra, mogę cię jeszcze ustrzelić.
Ho! Zobacz, nie, nie strzelaj, nie strzelaj w Maciocha! Dobra, słuchaj, plan jest taki. Tutaj znajdujemy się w mojej komnacie i słuchaj, te schody, co są na dół, to tam nie wiem, co będzie.
No.
I generalnie ja nie, nie chcę, żeby tutaj na dole było coś moje.
No. To ja mam pomysł, zrobimy tam, zrobimy tam tron króla Jasiocha.
E, może być i tron, bo słuchaj, te schody są zaznaczone tylko po to, żeby nie było, że ja tutaj mam swoją komnatę i elo, nie chcę, wiesz, się tutaj integrować z bazą. Ja chcę, żeby tutaj coś było wspólnego poniżej. To, to jest moje piętro.
Yy, tron króla Jasiocha.
Niech będzie nawet tron króla Jasiocha, słuchajcie. Może być, napiszcie, czy wspieracie taką inicjatywę, żeby zrobić król, nie, tron króla Jasiocha w bazie gangu braci. Nie no, dobra, mordzio, teraz jest tak, ty ogarniasz tutaj villagerów, ale żeby oni mieli taką fest dobrą zabudowę, taką, że jak ją zobaczę, to żebym się posikał, bo chciałbym taką mieć zabudowę, okej?
A, to już mają.
No nie, stary, oni muszą mieć dużo lepszą. Dużo.
A, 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 dobra, okej.
Dużo. No. Dobra, to będą lepszą, a ja będę sobie, ja w takim razie spadam na górę, bo ja muszę ogarnąć łóżka, muszę ogarnąć jedzenie, muszę ogarnąć drzwi, bo ja będę zaraz łódeczką zabierał tych właśnie farmerów i będziemy robić sobie kolejnych farmerów, wiesz, o co chodzi?
Dobra.
Wiesz, o co chodzi?
Ty, ale samych farmerów chcesz robić?
Nie, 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 będę robił po prostu innych villagerów, ale że akurat mam dwóch farmerów.
Bo to trochę, trochę lipa, ale no w sumie spoko, no niech będzie, no mogą być sami farmerzy.
No słuchajcie, no nie mamy plantacji zboża, nie mamy plantacji ziemniaków, ale za to będziemy mieli farmerów, może oni ją zrobią. Ziomki, także ja muszę się udać na tamtą wyspę, ponieważ tam są łóżeczka, których potrzebuję. Yy, są też drzwi, akurat drewno, słuchajcie, mamy, więc to nie jest jakiś duży problem, ale sami wiecie, potrzebujemy także ziemniaków surowych albo chleba, też nie mamy tego w bazie, muszę się udać na nasze stare wyspy po to. Także ja lecę, wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, bo codziennie są odcinki, tutaj wlatują na kanał, są live'iki niezapowiadane, więc żeby ich nie przegapić, musicie koniecznie zostawić suba z dzwonkiem, bo inaczej po prostu nie będziecie wiedzieli, co się dzieje, a z każdym dniem nasza baza się gigantycznie rozrasta. No i przede wszystkim, jeżeli chcecie być pełnoprawnymi członkiniami i członkami gangu braci, braci się nie traci, a jak traci, to nie braci brat bratu bratem, siostra siostrze siostrą, a lamus zawsze będzie lamusem, no to musicie zostawić po prostu suba, bo nie ma innej opcji. No to jest, słuchajcie, to są wszystkie kryteria. Subik musi być. Dobra, szybko, słuchajcie, wbita pół łóżeczka. Tak naprawdę nie powinienem tego robić, bo jest to, słuchajcie, dobro wspólne. Te łóżeczka to jest, słuchajcie, dobro wspólne, ale słuchajcie, gang lamusów, o, oni się nie patyczkują. Oni robią wszystko na przekór, oni robią wszystko źle, także my, słuchajcie, też będziemy robić tak troszeczkę naginać zasady. A prawda jest taka, że nikt oprócz mnie nigdy by nie skorzystał z tych łóżeczek, bo oczywiście gang lamusów ma z pięćdziesięciu villagerów i oni w ogóle tutaj nie przychodzą, to jest bardziej niż oczywiste, więc myślę, że możemy na to przymknąć oko. Ej, słuchajcie, ale dobrze jest być na mojej wyspie, ale fajnie tu jest, serio. Bardzo, bardzo lubię tę wyspę, bardzo mi się podoba. Teraz jak jeszcze chodzą tutaj zwierzęta, krowy, świnie, których, no wiecie, świń na przykład w ogóle, w ogóle nie może być, albo krów na wyspie też nie może być, ale teraz mamy to oczywiście gdzieś, słuchajcie, mnie to już nie interesuje, bo ja tutaj em, tylko będę udawał przed chłopakami, że sobie żyję i tak dalej, a prawda jest taka, że wszystko, co mamy do zrobienia, jest w naszej bazie, która jest no jeszcze no, kawałek stąd, więc jest oddalona. Dlatego w teorii będę tutaj mieszkał, ale w praktyce no to już tutaj nie mieszkam od dwóch albo trzech dni. Okej, zboże zebrane, zasadzone na, na nowo, więc jest gites. W takim razie, słuchajcie, wszystko chyba mam. Wiecie, nie, wezmę jeszcze pochodnie, bo nie wiem, jak tam u nas jest na stanie z takimi właśnie rzeczami. Aha, widzę, że tutaj też jest troszeczkę bieda, bo mam dwie, ale spoko, dwie wystarczą, czyli tak, łóżka są, yy, drzwi, ooo, widzicie, słuchajcie, dobrze zrobiłem tą checklistę. A tutaj mamy sześć par drzwi, więc jest naprawdę elegancko. W takim razie mamy drzwi, mam łóżka, mam jedzonko, yy, oświetlenie na pewno, słuchajcie, sobie lepsze ogarniemy, więc chyba wszystko jest, żeby oni po prostu mogli, słuchajcie, zrobić bobka. Tak, słuchajcie, bo oczywiście yy, nie mam skąd indziej wziąć villagerów, jak po prostu sobie zrobić fabrykę bobków. No i kurczę, widzicie, słuchajcie, znowu. Znowu jest gang lamusów. Oni stoją na wejściu. Ej, gość zniknął. <laughs> Ej, gość zniknął, słuchajcie, jeden, ale dobra, i tak jest ze dwóch pozostałych, także nie jest to śmieszne. No widzicie, oni są tak słabi, ten gang lamusów po prostu jest na, na maksa słaby. Oni na sam widok maciocha, potężnego maciocha koksa, znikają. Tak, gościu wyparował, no sami to widzieliście. Dobra, mniejsza z tym, wbijamy do Abry i sprawdzimy, jak się bardzo postarał. No witam, no witam.
Yy, Eluwina Maciuszkowina.
Ty ziomuś? Ej, powiem ci tak, zrobiłeś to elegancko, ale... Ale, ale, ale jak ja będę miał tam im wcisnąć te, wiesz, te stoły rzemieślnicze? Jak ja mam to im wcisnąć, stary?
Ale co ty chcesz im wcisnąć?
No, no bo tutaj przecież będą inni villagerowie. Zresztą tych miejsc musi być więcej. Zrobisz mi sześć miejsc, a ja bym chciał tych villagerów mieć, nie wiem, no z piętnastu pewnie.
Ty, no ale przecież to będzie dalej rosło w bok, nie?
A, no to git. No to w porządku. No to dobrze. <laughs> Nie, no to git. Dobra, stary, powiem ci tak, ja zgarniam tą łódkę.
Oni powinni mieć swo-, bo ty chcesz im kompostować, bo ty chcesz samych farmerów zrobić?
Nie, nie samych farmerów, właśnie nie. Oni zostają, bo oni są spoko. Zobacz, serio, za zboże, za ziemniaki można mieć emsy. Oni są naprawdę git mordami, ale...
Masz tutaj dwie kratki, wciskasz na tą tylną kratkę, zaczynasz z nimi handlować. Kiedy raz z nimi zahandlujesz, oni nie zmienią profesji i rozwalasz ten bloczek.
Okej, okej, no to rozumiem, dobra. To ja to rozumiem, to rozumiem ten zabieg, w takim razie wszystko mamy, słuchajcie, ogarnięte. Ja przejdę tutaj do robienia. Ej, myślisz, że jeżeli tutaj postawię...
Ale dobra, to w takim razie tutaj lecę dalej, nie będę ten...
Ej, zobacz, jeżeli myślisz, że postawię tutaj ścianę... Yy, yy, ścianę taką, żeby oddzielić, no wiesz, jakby nas od nich.
No.
Postawię tutaj łóżka i drzwi i wszystko, to myślisz, że oni będą tutaj, wiesz, robili małe, małe bobki?
No, no tak.
No chyba powinni, nie? No tylko, że to jest, wiesz, jaskinia, to jest jakiś kurde węgiel obskurny, no.
No raczej tak. Nie no, ja myślę, że im to tam wszystko jedno.
Myślisz, że im wszystko jedno? No dobra, no to spróbujemy, słuchajcie, tutaj gravel, tutaj stone, tutaj jakieś inne brzydkie bloki, no nie jakieś...
No.
Kupa tu jest nawet dirta. No nie wiem, słuchajcie, czy będą zadowoleni. Przed państwem mojej, y, mojego autorstwa, słuchajcie, pomieszczenie dla villagerów. Wiem, że wygląda bardzo ciekawie, naprawdę, słuchajcie, tutaj artysta się postarał, użył bardzo różnych surowców. Tutaj z jednej strony cobble.
Mmm, ale super!
Ej, super, nie? Ej, ale nie powiesz, nie powiesz, że czegoś ci tu brakuje.
Fajne, fajne, takie, takie niezaładne.
Ej, jest fajnie, no stary, zobacz, jak ci się skończy jedna pochodnia, patrz to.
Ty stary, wiesz co, ja na ich miejscu, spójrz na to, spójrz na to.
No co?
Ich koledzy żyją w jakimś ametyście, w kwarcu, tutaj, o, wykorowane drewienko. A ty, gościu, robisz im coś takiego.
Ale słuchaj, wiesz co jest lepsze? Że ja tych, co żyją w tym ametyście, zaraz przyciągam tutaj.
Ale źle.
Tak, oni tutaj będą teraz żyli.
A, to jeszcze gorzej.
To jest mega mocne. Gościu, gościu, byłeś w Zamościu? <laughs> Jak nie byłeś, to zaraz będziesz. Dobra, <laughs> musimy ich przeciągnąć. W takim razie, słuchajcie, ja biorę, e, biorę łódeczkę i patrz, co się teraz dzieje. Pa, patrz, co, patrz, patrz, co się teraz dzieje.
Ej, ja im bardzo współczuję. Oni tam mają dobrze teraz.
Zobacz, zobacz. Zobacz, gościu, wychodź. No wychodź. O, widzisz, jaki on jest chętny?
On, on jest naiwny, on jeszcze nie wie, po co tam wyszedł.
Nie, zobacz, on po prostu teraz, to jest rejs na wakacje.
No właśnie widać, jakie wakacje.
<laughs> Zobacz.
To jest to, to jest to all inclusive w Egipcie pięć gwiazdek, tylko nie wiadomo dlaczego zamiast dwóch tysięcy za wycieczkę <laughs> zapłaciłeś dwie stówki.
Zobacz, jaki rejs. Tak. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, słuchajcie, teraz tak, tego gościa wypuszczamy. Ty tutaj, o, widzisz? Poszedł spać, czyli mu się podoba.
A może poszedł spać, bo się tak bardzo cyka tutaj siedzieć.
Nie, nie, ja myślę, że po prostu jest zachwycony i po ciężkiej podróży, tak, po ciężkiej podróży zdecydował, że uda się na spoczynek.
Mhm.
Myślę, że tak by właśnie było. Dobra, teraz ty, gościu, ciebie oczywiście też przetransportujemy, będzie pan zadowolony, obiecuję to. Ma pan, em, ma pan słowo dobrej, szanowanej firmy e, Podróże z Maciochem. Okej, domyślam się, że z tym drugim również nie będzie problemu, bo jeżeli pierwszy poszedł w Kimeno, to drugi pewnie też od razu pójdzie, także oni nawet, słuchajcie, nie będą uciekać. Ej, no patrzcie. Oni są po prostu zachwyceni, położyli się koło siebie. Przypadek? Nie sądzę. Także słuchajcie, ja ich teraz tutaj zamknę, żeby na pewno nam nie uciekli. Przejdę do robienia chlebków, bo tyle chlebków powinno wystarczyć. Ile, słuchajcie, tych chlebków będzie? dwadzieścia, dwadzieścia pięć. No to chyba na luzaczku, więc poczekamy, słuchajcie, aż będzie dzień, żeby oni byli wypoczęci, żeby oni sobie wstali. No i robimy villagerów. Dobra, ziomki, wydaje mi się, że wszystko jest gotowe. Oni zdecydowanie się lubią. No wiecie, prawda jest taka, że oni spędzili mnóstwo czasu na tej wyspie, na tej wyspie, gdzie są ci pierwotni villagerowie u nas. Dobra, nie ma co przedłużać, bo oni, słuchajcie, są głodni. Na pewno są głodni, więc ja im, słuchajcie, będę rzucał chleb. Zobaczymy, czy to starczy. A, miałem im jeszcze drzwi postawić, zapomniałem. Dobra, dobra, ej, ej, Abra, czy oni potrzebują drzwi?
No.
Czy oni potrzebują drzwi?
Znaczy, to jest tak, że jak jest ich dwóch, to a cztery łóżka, to da radę. Musi być zawsze jedno łóżko więcej e, niż po prostu z villagerów i będzie okej, ale jak chcesz, to możesz im dołożyć drzwi, ale nie musisz.
Tak? Okej. Okej, okej, nie. O, są serduszka, dobra, to ja ich zamykam. Oni nie lubią, jak się ich podgląda. No słuchajcie, akurat temu się nie dziwię, więc ja tutaj pomogę Abrze, albo nie. Ale dobra, słuchaj, pomogę tobie. Zobaczymy zaraz, czy się Bobek mały zrobił. Jak będzie rósł Bobek, to wtedy ja w ogóle pokażę, słuchajcie, pokażę nowe rzeczy tutaj u nas w, w bazie, bo tak jak, słuchajcie, mówię, codziennie przychodzą nowe rzeczy i na Abry, u Abry na odcinku robiliśmy fajne naprawdę rzeczy, tylko że troszeczkę niżej. Dobra, pytanie, czy jest tutaj mały villager? Czy ktoś wziął tutaj małego villagera? Halo? Jest! Jest!
Ja nie, ja nie wiedziałem.
Jest! Abra, Abra, chodź zobacz, chodź zobacz, chodź zobacz.
Jest tutaj Bobek?
Jest Bobek! Nie! On uciekł!
Poka.
On uciekł!
No przecież to jest pół kratki. Dobra, za, za, zabudowałem, nie wyjdzie już teraz.
Nie!
Do łódki go.
Gościu, o, dobra.
O! Dobra, git.
Uu, ej, hej, dobra, słuchajcie, udało się, przede wszystkim udało się, mamy Bobeczka, po drugie, e, udało się go zatrzymać, więc spoko, w takim razie dumni rodzice, ja naprawdę gratuluję, pięknie się spisaliście, rzuciłbym wam...
<laughs> Jadę na wakacje z nim.
A, bo ty mu robisz przejażdżkę.
No patrz jak fajnie.
Ej, patrzcie, ale on się cieszy. Ej, ale on się cieszy. Ja też bym chciał mieć taką fajną przejażdżkę, no zobacz.
Ej, serio, jest git. Ja myślę, że on ma fajnie teraz.
Ej, z Maciochem i z Aberą na przejażdżce, słuchajcie, no kto, no kto by nie chciał takiej przejażdżki, no? No kto by nie chciał? Okej, słuchajcie, jeżeli Bobek jest tutaj, mm, powiedzmy, uziemiony troszeczkę, nie że był niegrzeczny i dostał szlaban, ale wiecie, jest pod kontrolą rodzicielską, więc e, rodziców, słuchajcie, sobie w tym razie, w tym momencie ogarniemy. Także słuchajcie, e, proszę tutaj przyjść. Ja rozumiem, że wy macie tutaj bardzo ważne dyskusje, ale gościu, gościu, gościuwo, tutaj do, do łódki. Ej, serio, słuchajcie, to mi się nie podoba. Proszę iść tutaj.
Do łudy. Witamy serdecznie na pokładzie statku e, wycieczkowego e, linii podróżniczych Przygoda z Maciochem. E, witamy, proszę się tutaj rozgościć, e, zapiąć pasy i się zrelaksować. Dobra, Abera, słuchaj, co ja mam z nim teraz zrobić? Bo ty powiedziałeś, żeby tu wpłynął. I co mam zrobić?
No to teraz pato.
Co mam? Mam rozwalić tą łódeczkę, czy nie?
Pato, robimy tak. Nie, no czekaj, najpierw zamykamy.
Aha, dobra. Robimy tak, rozwalamy teraz.
O! I ciup.
O! Ej, szybko poszło. O, drugi! Drugi przyszedł!
O, pa, drugi od razu chce.
<laughs> Ej, może sam wejdzie. Ej, może sam wejdzie. Zobacz, otworzymy mu tutaj. Może sam wejdzie.
Jakaś szansa... Aha, ta, on...
Nie, gościu chce uciec!
Nie!
Nie! Dobra.
Nie!
O, o niedobrze.
Dawaj go!
O niedobrze.
Tylko żeby on na dół teraz zszedł.
Nie mogę, stary, położyć tutaj łódki, ale zaraz go, zaraz go <laughs> ogarniemy.
Czekaj, czekaj, na dół, bo i tak byś tutaj łódki... Nie, ale bo łódka nie przejdzie przez to.
Nie, ale na chillu, zobacz, zobacz, popsujemy to. Ja, ja zaraz naprawię, po prostu musimy cztery kratki zrobić, także ja już to robiłem, patrzcie, zrobimy tutaj y, cztery krateczki.
Dobra. Kumam, kumam.
Teraz tak, bierzemy sobie tego jego mościa, płyniemy sobie tutaj, zaraz to oczywiście naprawimy, pykson, fikson, gitarikson.
Ej, ale to pomieszczenie, ten tunel jest giga ładny. Ja bym sam taki chciał duży.
Ej, no jest elegancki. Dobra, i teraz musimy powtórzy, powtórzyć to, co przed chwilą zrobiliśmy, żeby to wszystko zadziałało. Czyli tak, ty chciałeś go zabudować w taki sposób, okej.
No.
I resztę zostawiam tobie. Ej, serio, resztę zostawiam mu, bo on się na tym lepiej zna.
Dobra.
Pykson, uciekaj!
Spadła, gościu. Pyk.
Okej, dobra. Udało się. Słuchajcie, w takim razie mamy rodziców tutaj, mamy jednego gościa tutaj. Problem jest taki, że ja i tak tych villagerów będę musiał cały czas wydostawać, żeby ich znowu rozmnażać. No ale oczywiście, słuchajcie, nie wszystko naraz. Dobra, w takim razie wydaje mi się, że wszystko mamy ogarnięte, ponieważ Abra bardzo ładnie zrobił y, nam ten jakby tunel z villagerami. Oczywiście, słuchajcie, oni tutaj mają dwie kratki, przez co y, ja sobie będę mógł wcisnąć im stół rzemieślniczy, na przykład ten stół alchemiczny. Gość się zmieni w alchemika. Czy ty będziesz alchemikiem, gościu? No powiedz. Ej, Abra, spójrz na niego, bo ty się znasz. Popatrz mu głęboko w oczy.
Czy on będzie alchemikiem? No.
Kim on będzie według ciebie?
No on może być alchemikiem.
Może być alchemikiem, bo to jest taki świrus, nie?
Ja myślę, że to jest dobry pomysł. No to jest taki pawian totalny.
To jest taki świrus, mandaryna w bamboszach świruje. Dobra, oprócz tego jest, jest, mi się bardzo podoba. Póki co, słuchajcie, zostawię tą villagerkę, bo no słuchajcie, no mam trzech villagerów, a chciałbym mieć ich tutaj co najmniej, co najmniej, ile ty tego zrobiłeś? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli co najmniej dziesięciu, co najmniej dziesięciu mamy trzy.
dziesięć, ale ten tunel widzisz, on może iść w nieskończoność tak naprawdę, nie?
Tak. Tak, tak, on, on będzie pewnie powiększany, w każdym razie co najmniej dziesięciu, więc to zostawiam, bo na pewno tutaj nasze, <laughs> na, nasz statek yy, tych li, linii podróżniczych przygoda z Maciochem będzie kursował dosyć często. Także Bobka na razie zostawiamy, żeby nigdzie nie uciekł. On jak jest w łódeczce, to on sobie urośnie na luzaku, jak urośnie, to go oczywiście go wtedy gdzieś tutaj wrzucimy i damy mu profesję. Także yy, Abera, to w sumie tyle tak naprawdę, wiesz?
Ty, ja tutaj tak trochę na razie porozstawiam tak o, bo boję się, że oni mogą się tu zrespić przez przypadek zombiaki, no nie?
To jest dobry pomysł, no. Tak, tak, bo tutaj jak na przykład jak przyszedłem, to był creeper, to byłaby giga lipa. Ale poza tym to, stary, bardzo ci dziękuję, bo mi pomogłeś, ja bym tego tak ładnie pewnie nie wykombinował. Także dzięki, byczku, i, i na raźlisko.
Yy, Eluwina Macioszkowina.
Ej, no i powiem wam szczerze, że teraz ta komnata Maciocha zaczyna wyglądać jak komnata Maciocha, jest naprawdę elegancko. Yy, I w takim razie myślę, że mogę wam pokazać, co zrobiliśmy wspólnie z Abrą. Patrzcie, jak sobie pójdziecie tutaj do piecyka, no to macie jakieś zejście tutaj, o, jaki fikumiku, po pierwsze, jest enchanting, to zrobił Abra, ale to zrobiłem ja. Patrzcie, jakie pomieszczenie. Może jeszcze nie jest do końca yy, takie, wiecie, fajne i ładne, ale to dlatego, że brakuje tutaj po prostu kilku rzeczy, które dają takie, dadzą takie wypełnienie, jak, jak na przykład więcej skrzyń, albo jak na przykład, słuchajcie, brodawki, albo jak na przykład yy, te kociołki z wodą, no nie? Wiadomo, że to, słuchajcie, też będzie ogarniane. I tutaj są abery villagerowe. Stwierdziliśmy, że wolimy mieć ich osobno, a to dlatego, że on ma inne potrzeby, ja mam inne potrzeby. On na przykład bardzo lubi tych gości ze zbroją, ja na przykład wolę bibliotekarzy mieć, no nie? I on tutaj, słuchajcie, chyba to będzie sobie kontynuował, tak mi się przynajmniej wydaje, no bo tutaj nie ma przejścia, tam, słuchajcie, już po prostu się zaczyna ocean. I tak jak widzicie, serio, ja wiem, że się powtarzam, wiem, że mówię to na każdym odcinku dziesięć tysięcy razy, ale prawda jest taka, że nasza baza jest gigantycznie duża. Co ty, gościu, nam marchewy psujesz? Oszalałeś chyba. Oszalał gościu, marchewy nam depcze. Ziomki, ja wam pięknie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, bo codziennie są odcinki z gangu braci, braci się nie traci, a jak traci, to nie braci brat bratu bratem, siostra siostrze siostrą, a lamus zawsze będzie lamusem, więc zostawcie oczywiście suba, żeby nie być w gangu lamusów, a dołączyć do gangu braci, braci się nie traci. Przypominam także o Instagramie i TikToku. Wszystko jest podane pode mną oraz w opisie, bo tam macie też codzienny, świeży content od Maciocha. Zarówno na Instagramie, jak na TikToku się pojawiają często materiały, więc zapraszam, bo na pewno to wam się spodoba. I przypominam, słuchajcie, o sklepie, pierwszy link w opisie, są tam, słuchajcie, wzory Macioch Team klasyczne, jak i świąteczne, na Mikołajki, na święta, super sprawa dla was albo dla bliskich. Jest jeszcze troszeczkę czasu, znaczy no do świąt to jest dużo czasu, ale do Mikołajek jest jeszcze trochę czasu, więc wybierzcie coś dla siebie. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Tymczasem dzięki, do następnego i yo!